Cześć! W tym filmie zaprezentuję Wam bardzo fajny produkt, bardzo fajny zegarek na rękę elektroniczny, który jest zadziwiająco wyprzedzający swoją cenę względem jakości. A mówimy tutaj o zegarku Pacific trzysta pięćdziesiąt trzy G. One mają różne odpowiedniki i dalsze oznaczenia, dlatego że te oznaczenia w dalszej części jego, powiedzmy, tytułów trzysta pięćdziesiąt trzy G i dalej jakieś tam oznaczenka oznaczają jego kolory pierścieni i kolory tarczy i tak dalej. Zegarek ten, powiem Wam, że jest o wiele lepszy niż wskazywałaby jego cena. Ja dałem za niego około pięćdziesiąt złotych. I powiem Wam kolejną ciekawostkę taką, że produkuje jego mechanizm wewnętrzny ta sama firma, która produkuje zegarki Casio. Zegarek, powiem Wam, zadziwiająco jestem z niego zadowolony. Nie spodziewałem się takiej jakości i postanowiłem o nim też nagrać właśnie film. Dobra, słuchajcie, pierwsza jego zaleta, na którą ja zwróciłem uwagę, co było mi potrzebne, to jego wodoodporność. Wodoodporność tego zegarka wynosi sto M. sto M, czyli dziesięć barów, czyli inaczej mówiąc, możecie w nim nurkować. Możecie w nim pływać, nurkować, byle bez butli, bo na taką głębokość już nie, ale możecie w nim spokojnie, samodzielnie nurkować, jak głęboko zejdziecie bez żadnego akwalunku. Naprawdę to jest niesamowite. Wrzuciłem ten zegarek do wiadra, nic mu się nie stało. Oczywiście guzików nie powinniście pod wodą wciskać, żeby tam woda się nie dostawała, ale sama jego wodoodporność w pływaniu w jeziorze, w morzu czy <laughs> pod prysznicem nic mu po prostu nie zrobi. Zadziwiony też byłem oczywiście, że takie pudełko dodają do zegarka, gablotę, nie? Całą z pleksji. Zegarek za pięć dych w gablocie pleksji Pacific. Nazwa też powiem Wam, że jest spoko, nie? Całkiem fajnie i przyjemnie brzmi. Z instrukcją obsługi w środku, uniwersalną. No ale dobra, co o tym zegarku? Oczywiście jak widzicie, że pasek jest wykonany z tworzywa sztucznego. To nie jest oczywiście plastik, tylko elastyczne takie tworzywo, które jest antyalergiczne, które też nie powoduje Wam jakiegoś specjalnego pocenia. Koperta zegarka śrubowana też z wieczkiem, z opisem, że jest to Pacific Stainless Steel, czyli ze stali szlachetnej i jednocześnie, że całość jest wodoodporna. Na froncie oczywiście też pisze, że ma głębokość dziesięć barów, czyli wodoodporność, czyli inaczej to jest sto M. Jak sami zauważacie, zegarek ma w cholerę dużą tarczę. Ta tarcza jest naprawdę duża i <laughs> naprawdę jest dobrze wszystko na niej czytelne. Czyli na tarczy widzicie dokładnie godzina, jaka występuje, jaki jest dzień tygodnia, jaki jest numer miesiąca i jaki jest dzień tygodnia pod numerem. I oczywiście sekundnik też będziecie mieli tutaj wyświetlone, czy macie włączony budzik, czy też macie go wyłączony oraz czy jest włączony alarm godzinowy, czyli co godzinę, żeby zegarek robił pipi, pipi, czy też nie. Zegarki tego typu możecie kupić oczywiście w różnych kolorach. Zobaczcie, ja mam czerwoną obwódkę i czerwone klawisze funkcyjne, cztery klawisze funkcyjne.
są na nim. Możecie kupić z niebieską obwódką i niebieskimi klawiszami funkcyjnymi, z czarną tarczą i świecącymi się cyframi. Mechanizm, tak jak Wam mówiłem, że tworzy do niego Miyota. Co macie, jakie funkcje w tym zegarku? Te, co wymieniłem wcześniej, plus macie oczywiście jeszcze stoper z międzyczasami, oczywiście też budzik, no i te powiadomienie godzinowe alarmu, no i jeszcze oczywiście podświetlenie. Podświetlenie spoko, jest to światłem zimnym wykonywane, czyli tak naprawdę nie jest to lampka jak w większości Casio, tylko jest tutaj podświetlenie samych danych, czyli dane się zapalają na, powiedzmy sobie, jasno-błękitno. Wielkość koperty tego zegarka, to już w artykule ze swojej strony przeczytam Wam, to jest pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt cztery milimetry. No tarcza jest duża, jak założycie sobie, zaraz, zaraz Wam go pokażę na ręce, jest dobrze widoczna. Grubość zegarka to czternaście milimetrów, a średnica zegarka to trzydzieści osiem milimetrów. To jest naprawdę, <laughs> to jest naprawdę coś dużego. Na ręce wygląda on mniej więcej w ten oto sposób, czyli z daleka, po prostu naprawdę z daleka ja potrafię przeczytać wszystko jego dane. Jest naprawdę mega czytelny ten zegarek, bardzo duży wyświetlacz. To jest jego zaleta. Oczywiście szkło jest mineralne, które jest zabezpieczone dodatkowo jeszcze tą folią ochronną. Tej folii nawet nie zdejmowałem, bo w sumie po co. Zegarek jest duży, tak jak widzicie, prezentuje się nieźle na mojej włochatej łapie. Jest to wszystko czytelne, ale dla mnie najważniejsze to są te funkcje, e, oczywiście też wodoodporności. Jeszcze powiem Wam o jego dokładności, a mianowicie zegarek ten testuję już ponad cztery miesiące. W artykule to było dwa miesiące, ale jak widzieliście, że dłuższy czas u mnie nie było filmów, bo sorry batory, nie miałem na nie czasu. Także cztery miesiące już testuję ten zegarek i powiem Wam, tego dnia, kiedy on do mnie przyszedł, to ustawiłem go oczywiście zgodnie z zegarkiem, z zegarem radiowym. I powiem Wam to, co mnie mocno zaskoczyło, mianowicie, że po czterech miesiącach po jego ustawieniu z zegarem tym atomowym, <laughs> światowym, sterowanym radiowo, który u mnie tam odbiera, on nie spóźnia się ani o jedną sekundę. Wow! To jest naprawdę super. W moim przypadku naprawdę ani jednej sekundy w ciągu czterech miesięcy on się nie zwalił. To jest chyba najlepszy wynik, jaki miałem, nawet względem zegarków Casio, które też kilka testowałem na tym kanale. Jeżeli miałbym ocenić zegarek Pacific trzysta pięćdziesiąt trzy G, to powiem Wam, dobry jest. W skali od jeden do dziesięciu osobiście bym ocenił ten zegarek na około dziewięć na dziesięć, dlatego że, tak jak mówiłem na samym początku filmu, cena tutaj jest znacznie poniżej wysokiej jakości tego urządzenia. Jak szukacie elektronicznego, bajeranckiego, fajnego, czytelnego, bardzo mocno wodoodpornego zegarka, to zdecydowanie Wam polecam tego Pacifica. To jest najlepszy chyba zakup w pośród ostatnich zakupów, jakie robiłem specjalnie, żeby dla Was przetestować jakieś fajne produkty. Ten chyba jestem z niego najbardziej zadowolony, bo to jest naprawdę wpyte. Chociaż powiem Wam, że w ostatnim czasie kupiłem kilka różnych sobie zegarków, których jednak nie będę testował, dlatego że to są tanie, mimo że ładne chińskie śmieci. Ale one są ładne, działają spoko, w miarę dokładnie.
Tylko że nie umywają się do tego zegarka. Oczywiście nie elegancją, ale funkcjonalnością bez wątpienia. A więc czy polecam Wam Pacific zegarek? Powiem Wam zdecydowanie tak. Z czego jakbyście się zastanawiali, robiłem takie małe śledztwo, bo mianowicie w Polsce też są firma Pacific, tak samo, takie same loga, wszystko, ale oni sprzedają zegarki tylko klasyczne, a nie mają tego modelu w sobie. A ten bez wątpienia pewnie jest z Chin. Ale mnie to w sumie nic nie obchodzi, dlatego że ten zegarek za pięć dych jest zadziwiająco dobry. Powiem Wam, że zanim ten zegarek jeszcze kupiłem, miałem chęć Xionixa sobie kupić, ale one jakieś tak mi się nie do końca podobały, dlatego że one mają trochę takie młodzieżowe wykończenia. I mówię, zaryzykuję sobie tego Pacifica. Nazwa spoko, wygląd ok. I było strzałem w dychę. <laughs> Dobra, z mojej strony to tyle. Powiem Wam jeszcze na koniec jedną ważną rzecz. Ja nie współpracuję z żadną firmą, więc ja nie słodzę <laughs> tutaj, bo współpracuję z jakimś tam Pacyfikiem. Ja nawet nie wiem, czy ten zegarek pewnie jest z Chin. Co nie zmienia faktu, że naprawdę go zdecydowanie polecam. Wypróbujcie go sami. Pamiętajcie, zegarki nawet jak Wam się zwali, to mają dwa lata gwarancji. A ten naprawdę mi się sprawdza dobrze i wytrzymuje nieźle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jak chcecie, to subskrybnijcie sobie kanał, nie żałujcie sobie, polubić możecie też, a na komentarze jestem łasy, także nie opierajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach, trzymajcie się, cześć!